W trzecią noc po pełni księżyca, kiedy tęgie mrozy skują wszystkie śródleśne strumienie, weźmiesz siekierę i w nocy o północy pójdziesz do lasu i wybierzesz drzewo, a drzewo to ścinać będziesz do bladego świtu i z drzewa tego zbudujesz dom, a dom ten przez wieki nie oprze się żadnej sile nieczystej. W komentarzach pod naszymi filmami bardzo często pytacie nas o nasze zdanie na temat drewna księżycowego. No, muszę przyznać szczerze, że ja do tego tematu podchodzę raczej sceptycznie i rozpatruję go bardziej w takich kategoriach mitów i baśni, ale tych pytań było coraz więcej, więc nie dało mi to spokoju. Postanowiłem sprawdzić, jak faktycznie jest z tym drewnem księżycowym. Ja nie mam najmniejszych wątpliwości co do tego, że drewno to jest absolutnie wyjątkowy surowiec, no i można powiedzieć, że nawet troszeczkę magiczny. W zasadzie drewno towarzyszy nam od samego początku istnienia ludzkości, bo od momentu, kiedy pierwszy człowiek wziął patyka i postanowił coś z nim zrobić, już od tamtego momentu wykorzystywaliśmy drewno. No ale jak jest z tym drewnem księżycowym? Postanowiłem najpierw sprawdzić to w literaturze, którą znalazłem na półce, czyli w naszej fachowej leśnej biblioteczce. Jako pierwszy wziąłem do ręki poradnik leśniczego. Jest to takie bardzo stare opracowanie, no i niestety większość znajdujących się w nim informacji jest już nieaktualna. Ten akurat egzemplarz został wydany w 1991 roku, ale w podobnej formie ukazywał się już dużo, dużo wcześniej. No ale skoro mówi się o drewnie księżycowym i o tym, że ono, jakby idea tego drewna księżycowego pochodzi też ze starych wierzeń słowiańskich, wiedza na ten temat była przekazywana z dziada pradziada, no to myślę, że im starsze opracowanie książkowe, tym łatwiej będzie nam znaleźć jakieś informacje na ten temat. Postanowiłem zajrzeć, co w tej ciekawej książce mówi się o pozyskiwaniu drewna, o tym, w jakim terminie to drewno powinniśmy pozyskiwać, żeby miało jak najlepszą trwałość. No może coś uda mi się znaleźć i wertując to pokaźne tomiszcze, znalazłem pewne informacje w dziale mówiącym o konserwacji drewna.
Bardzo fajnie, że już wtedy podkreślano, żeby nie prowadzić konserwacji drewna, które leży jeszcze w lesie. No, żeby nie wprowadzać żadnych środków chemicznych oczywiście do atmosfery. Ale możemy też przeczytać, że no drewno jest surowcem podatnym na oddziaływanie owadów oraz grzybów, które zmniejszają wartość użytkową takiego drewna, no a tym samym jego wytrzymałość. No ale czytamy dalej, że najmniejsze zagrożenie występuje w pierwszym i czwartym kwartale, gdyż w temperaturze 5 stopni Celsjusza owady nie żerują i nie występuje rozwój grzybów. No tutaj już dochodzimy do takich informacji, które są zbieżne z tym, co mówi się o drewnie księżycowym, że najlepiej pozyskiwać je w odpowiednich fazach księżyca, najlepiej w miesiącu grudniu i styczniu. No dobrze, ale o tym, że drewno należy pozyskiwać zimą, no już wiemy doskonale, zresztą mówiłem o tym w jednym z moich poprzednich odcinków. Drewno pozyskane zimą świetnie nadaje się na drewno konstrukcyjne, bo nie pęka, ale dalej nie wiemy nic na temat drewna księżycowego. No, musimy szukać dalej. Dlatego następna książka, po którą sięgam, to jest Prawdziwy Biały Kruk. Absolutnie wyjątkowa pozycja i to jest książka, którą zna bardzo dobrze każdy student leśnictwa. Nauka o drewnie Krzysika. Który student leśnictwa nie spędził przy niej przynajmniej kilkuset godzin? Zobaczmy, co Krzysik nam powie na temat drewna księżycowego. No, to może nas zainteresować. Wpływ pory ścinki na techniczne właściwości i trwałości drewna. No chyba jesteśmy już tutaj u celu. Zagadnienie wpływu pory ścinki na techniczne właściwości drewna było aktualne od bardzo dawna. Wzmianki i wypowiedzi na ten temat znajdują się w starożytnej literaturze, na przykład u Pliniusza, który drewno ze ścinki zimowej przypisuje jakość wyższą od jakości drewna ze ścinki letniej. No dobra, ale tutaj znowu nie ma ani słowa o drewnie księżycowym. No tutaj cały czas kręcimy się wokół tego samego zagadnienia. No już przecież wiemy, że drewno powinno się pozyskiwać zimą. Zobaczmy, co tu jest napisane dalej. Na podstawie spostrzeżeń praktycznych i doświadczeń teoretycznych należy w zasadzie stosować ścinkę zimową. Dalej niewiele wiemy o drewnie księżycowym. Myślę, że najwyższa pora sięgnąć po prawdziwą literaturę i specjalnie dla Was przygotowałem ekologiczny poradnik księżycowy dla działkowców, rolników, wędkarzy, zielarzy ogrodników, gospodyń, pszczelarzy, grzybiarzy. Absolutnie fenomenalna pozycja. Ten poradnik to swego rodzaju kalendarz, w którym możemy zobaczyć, w którym konkretnym dniu miesiąca możemy na przykład pójść sobie na ryby, na grzyby, posiać marchewkę albo przyciąć żywopłocik. I to wszystko jest zgodne z fazami księżyca. Mamy tutaj wiele bardzo ciekawych porad, a to, co mi na przykład się najbardziej spodobało, to to, że mamy też nawiązanie do podań ludowych i także odniesienie do przysłów. Ludowa meteorologia mówi nam na przykład, gdy w początku lipca pogoda sprzyja, dużo zboża w stodole z prawdą się nie mija. Lipiec upały, wrzesień doskonały. Fajnie, no ale lipiec nas mało interesuje, bo my byśmy chcieli zobaczyć, o co chodzi z tym drewnem księżycowym. No wreszcie jakieś konkrety. Ja mówiłem, że ta pozycja to jest strzał w dziesiątkę. Słuchajcie. Drzewa starsze, bogate w żywice, z przeznaczeniem na budulec albo żywiczny opał, ścinać przed pełnią. Od 15 do 20 grudnia. W kwadrze liścia i owocu. Jeżeli chcemy, by drewno szybko wysychało i mogło być wykorzystane do wyrobu sprzętów, lepiej ścinać je w trakcie ubywania księżyca. Im bliżej nowiu, od 8 do 14 grudnia w kwadrze uprawy, tym korzystniej. No to są konkretne informacje. Słuchajcie, no tutaj z tego wynika, że najlepiej drewno do budowy domu pozyskiwać przed pełnią, a jeżeli chcemy sobie drewnianą łyżkę zrobić, no to zrobić to najlepiej bliżej nowiu. Chyba jesteśmy na dobrym tropie. No ale słuchajcie, co we współczesnym świecie robi człowiek, jeżeli chce znaleźć jakąś informację? No pierwsze co robi, to pyta wujka Google, co myśli na dany temat. No postanowiłem więc wpisać w przeglądarce hasło drewno księżycowe. No i to, co mnie zaciekawiło, to fakt, że prawie wszystkie wyniki odnosiły się do pana Erwina Thomy. No ale kim tak właściwie jest ten Erwin Thoma i co go łączy z drewnem księżycowym? A zupełnie przypadkowo mam ze sobą jego książkę. Możemy w niej przeczytać o jego historii, o tym, jak został leśnikiem w austriackich Alpach, jak zafascynował się drewnem i tym, jakie ma właściwości podczas ścinania w odpowiedniej fazie księżyca. Tak bardzo zafascynowało go to drewno, że postanowił otworzyć tartak. No i z malutkiego tartaku stworzył potężną firmę, która w tej chwili jest jednym z największych producentów domów drewnianych na świecie. Do budowy swoich domów Używa tylko drewna pozyskiwanego zimą w fazie ubywającego księżyca. No i dzięki temu nie musi stosować żadnych środków impregnujących, ponieważ twierdzi, że takie drewno jest mniej narażone na działanie owadów, grzybów, jest także bardziej ogniotrwałe i bardziej energooszczędne. No, bardzo ciekawa teoria. To, co mnie zainteresowało, to fakt, że w zasadzie wszystkie informacje, które możemy znaleźć w internecie na temat drewna księżycowego, w jakiś sposób odnoszą się właśnie do książek i doświadczeń Erwina Thomy. No, ciekawe, czy faktycznie to drewno księżycowe jest tak wspaniałe, czy może jest to celowe działanie marketingowe. Erwin Thoma bardzo często odnosi się także do starych wierzeń i podań, ale także znajdziemy w jego książkach odniesienie do dzieła Pliniusza. Pamiętacie, kto jako pierwszy dzisiaj w tym odcinku mówił o Pliniuszu? No, profesor Krzysik. Tylko tyle, że profesor Krzysik mówił o tym, że Pliniusz w swoich dziełach podkreślał fakt, żeby pozyskiwać drewno w okresie zimowym, a tutaj Erwin Thoma mówi już konkretnie o drewnie księżycowym. To, co mnie tak naprawdę interesuje, to to, czy ta wspaniałość tych domów produkowanych przez pana Erwina wynika z tego, że wykorzystuje do ich budowy drewno księżycowe, czy może chodzi tutaj o technologię, w jakiej są budowane. No jest to dla mnie bardzo zastanawiające i też jestem bardzo ciekawy, że tak potężna firma, która produkuje te domy, skąd pozyskuje surowiec? Kto jest w stanie dostarczyć taką ilość drewna pozyskanego w zasadzie w kilka dni w ciągu roku? No, bardzo mnie to zastanowiło. Wielu naukowców, ale także kolegów po fachu pana Erwina podeszło w taki sposób bardzo lekceważący do jego twierdzeń na temat drewna księżycowego. No ale znalazł się jeden naukowiec, którego zafascynowały książki pana Erwina oraz jego działalność i postanowił zbadać, czy faktycznie fazy księżyca oraz termin, w którym jest pozyskiwane drewno, ma tak duży wpływ na jego właściwości. Tym naukowcem jest Ernst Zürcher. Prowadził kilkuletnie badania, które ostatecznie potwierdzają obserwacje pana Erwina. Drewno pozyskane w konkretnych fazach księżyca faktycznie ma swoje określone właściwości i jest to w jakiś sposób związane z wodą, która w tym drewnie się znajduje. No, ja tutaj mam znowu pewne wątpliwości, bo wydaje mi się, że jeżeli mówimy tutaj o drewnie księżycowym i mówimy tutaj o tym drewnie pozyskanym zimą w odpowiedniej fazie księżyca, no to to drewno zimą zawsze będzie miało troszeczkę mniejszą ilość wody. Co ciekawe, Erwin Thoma mówi o tym, że do budowy domów wykorzystuje drewno pozyskiwane w fazie ubywającego księżyca. A w poradniku księżycowym mogliśmy przeczytać, że drewno konstrukcyjne najlepiej pozyskiwać w fazie przybywającego księżyca. No kto ma rację?
Mity, baśnie i magia to jedno, ale z wynikami badań się nie dyskutuje. I kiedy miałem już odejść z niczym, bo muszę przyznać szczerze, że wszystkie te pozycje nie przekonały mnie ostatecznie i jest w tym wszystkim zbyt dużo niedomówień, natrafiłem na bardzo ciekawy artykuł na stronie 7 Wierzb, który napisała pani Urszula Drabińska i tytuł jego brzmi Księżycowe drewno oczami nauki. No, stwierdziłem, że tutaj na pewno znajdę coś interesującego i może właśnie tutaj rozwieją się wszystkie moje wątpliwości. Wyobraźcie sobie, że jest to pierwszy tekst, który udało mi się znaleźć, całkowicie podważający wyniki badań pana Ernsta Zürchera. Faktycznie okazuje się, że księżyc ma wpływ na życie na Ziemi, ale nie jest on tak znaczący, żeby wpływać na właściwości drewna albo bardziej na to, w jakiej fazie księżyca to drewno pozyskujemy. No i zgadza się jeszcze jedno twierdzenie. Otóż faktycznie drewno lepiej pozyskiwać zimą, no ale o tym powiedzieliśmy sobie dzisiaj już chyba z 50 razy. Najlepiej w miesiącu grudniu i styczniu. Należy w zasadzie stosować ścinkę zimową. Drewno najlepiej pozyskiwać zimą, najlepiej pozyskiwać w miesiącu styczniu i grudniu. Przyznam szczerze, że ja nie jestem do końca przekonany, ponieważ termin drewno księżycowe zaczął tak mocno funkcjonować w internecie przy okazji pojawiania się książek pana Erwina Thomy i materiałów o nim. No, czy w takim razie drewno księżycowe to jest tylko jakiś chwyt marketingowy, który ma wypromować domy drewniane sprzedawane przez pana Erwina, czy faktycznie drewno pozyskiwane w odpowiedniej fazie księżyca ma wyjątkowe właściwości? Ja pozostaję przy swoim. Drewno najlepiej pozyskiwać zimą i fazy księżyca nie mają tutaj żadnego wpływu. No a wy musicie wyciągnąć wnioski sami. Jeżeli olśniło Was po obejrzeniu tego odcinka, no to dajcie łapkę w górę, no i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Cześć i do zobaczenia!